Dzień dobry, z tej strony Albert Długoszewski, witam Państwa w wiadomościach rolniczych. trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku imieniny obchodzą dzisiaj Emilia i Lucyna. W tym miejscu wszystkiego najlepszego. Zachęcam Was do subskrybowania Rolnik Polska na YouTube, zostawiania komentarzy, łapek w górę i klikania w dzwoneczek tak, żebyście mogli codziennie sprawdzać wiadomości rolnicze. Dzisiejsze nagłówki dominuje szczyt NATO w Madrycie. Wiemy już, że do Sojuszu Północnoatlantyckiego dołączą Finlandia i Szwecja. Wojna na Ukrainie to również widmo światowego kryzysu żywnościowego. W tym miejscu warto wspomnieć, że ukraińskie rolnictwo na skutek rosyjskiej agresji straciło już ponad cztery przecinek trzy miliarda dolarów. Głos w sprawie zbliżającego się kryzysu i reakcji natowskiej zabrał prezydent Andrzej Duda.
Bierzemy udział w debacie na temat zagrożeń z południa, czyli wszystko, co, co może być teraz wygenerowane przez ten kryzys, do którego prowadzi rosyjska agresja na Ukrainę, bo przypominam, że to także nadchodzący, niestety obawiamy się, kryzys żywnościowy, który, który może dotknąć Afrykę, Afrykę Północną. To potencjalna możliwość powstania kolejnej fali migracyjnej do, do Europy, do państw NATO. W związku z powyższym wokół tego dzisiaj będą się koncentrowały dyskusje.
Duże zmiany dla rolników. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego wydała ważny komunikat dotyczący rachunków bankowych od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nastąpi zmiana numeru rachunku bankowego, na który rolnicy dotychczas wpłacali składki na ubezpieczenie społeczne, to znaczy ubezpieczenie emerytalno-rentowe oraz wypadkowe, chorobowe i macierzyńskie. Dla wpłat składek na ubezpieczenie zdrowotne służy inny rachunek. Właściwy numer rachunku bankowego oddziału regionalnego Krus, na który już od jutra należy uiszczać składki, znajduje się poniżej w załączonym w opisie tego filmu. Jeśli zdarzy się, że nie zmienisz numeru rachunku w przelewie po trzydziestym pierwszego lipca dla składki na ubezpieczenie zdrowotne i po trzydziestym pierwszego października dla składki na ubezpieczenie społeczne, pieniądze wrócą automatycznie na Twoje konto. Ruszyły żniwa jęczmienia ozimego. Jak donoszą rolnicy, plony w kraju są dość zróżnicowane. Wszystko to niestety z powodu braku opadów w maju. Głównym problemem jest niska gęstość ziarna. Na najsłabszych kawałkach plon wynosi około trzy i pół tony na hektar. Ogólnie oscylują one w okolicach pięciu ton na hektar, a każdy taki wynik jest uznawany za sukces. Z tego miejsca życzymy wszystkim jak najbardziej obfitych plonów, bezpiecznych żniw bez wypadków. Prognoza pogody na czwartek. W nocy zachmurzenie duże z rozpogodzeniami. Przelotne opady deszczu oraz burze, miejscami z gradem. Najgroźniejsze zjawiska wystąpią w pasie od Zatoki Gdańskiej po Dolny Śląsk. Tutaj prognozowane opady w czasie burz do dwudziestu milimetrów, lokalnie do trzydziestu milimetrów. Temperatura minimalna od szesnastu stopni na Pomorzu Zachodnim do dwudziestu dwóch stopni na Podkarpaciu. Wiatr słaby z kierunków wschodnich. W czasie burz porywy wiatru do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Dziękuję bardzo za oglądanie wiadomości rolniczych, subskrybowania Rolnik Polska na YouTubie i zostawienia komentarzy. Wszystkiego dobrego.